Żartuję.
Ja w ogóle wiesz,
No.
w ogóle jakby on ma zakażenie i jedzie do szpitala i, i on pisze na telefonie.
A nie może?
No może, ale jakby, jakby no jakby zamiast zamiast napisać do mamy, do taty, to on pisze do kolegów online.
Nie ma nic skóry. Mama, umieram.
<laughs>
Chyba mu dupę zmasakrowałem.
O, zrobi... Przerzuciłeś go w pięć sekund. O, o Rigby. Ej, yo! What the fuck, Rigby? O Boże. O!
<laughs> Bo mi się zepsuł już. Już połamany jest. Już nie będę tak. Przepraszam. A co tam jest? To się da strzelić?
Aha.
Po pierwsze trzeba trafić. Dobrze, Majma.
Ej, Boże. O, on jest taki mały, ale tak to czuję. O.
Ej, przynajmniej w końcu nóż, je, nóż jest potrzebny do używania.
Ej, kezyz w ogóle jest...
Widzisz.
O!
Czemu ja zabijam? Z nich nic nie leci, nie? Jezus. Co? Nie to, weź. Nie to.
On Halloween, Derby, and on.
Oni się mogą budzić? Bo niektórzy się budzą, nie? Ze złamanym karkiem.
A?
Niektórzy się budzą ze złamanym karkiem, nie?
Tak.
To się strzelało, nie? W dupę. Aha. Dobra.
Jezus, ja mam takie straszne TikToki.
No. To nie oglądaj.
Oni mi pokazują, że tak naprawdę nie jestem gejem.
A nie jesteś?
Okej. Ej, ale chociaż jak chcę, to pierwszy atak na ślepo. Zobaczymy, czy się uda.
Nie. Nie, bo już połowę zapomniałem.
Okej. Okej. Zamykam oczy za jeden, dwa, trzy.
A, już pamiętam, jak to się wchodziło. Oglądałem Otivota. O, tak.
Kezyz.
Mm, o. No.
Zamknąłem oczy i straciłem, wiesz ile H P?
Całe.
Nie, nie całe. Straciłem tylko paczkę, bo jeszcze karma mi spada.
Mariusz, nie pytaj, co ja robię, okej?
Straciło... Straciłem trzydzieści siedem H P. Zostało mi trzydzieści siedem H P.
Ej, to git.
Jak na ślepo, to dobrze.
Myślę, że wybuchnie. Heh. Heh.
I teraz challenge jest taki. Będę teraz co chwilę sperował Sansa. Stary pomysł.
Coś chore jakiś.
<laughs>
Aha, mi sam idzie teraz po...
A, zwiedzę się.
Sam mi idzie po drabinie. Ósemka mi się przypomina. Coś chore chyba. No przynajmniej to chociaż.
Jezu!
Co?
Przestań!
Ho, ho, chodź ze mną. Tu nie ma nic, tylko połamane se... Tak to było?
Serce, chodź ze mną, chodź ze mną.
Ej, Mariusz!
Nie ma nisko połamane. Chodź z gejkiem, co?
A, myślałem, że wskoczy, tak fajnie patrzę.
Ale duży.
<laughs> No stary, że nim łamię ten.
No jak ty masz jakieś sześć tysięcy, czyli jak masz sześć tysięcy centymetrów, to się nie dziwię.
Opijam go kolanem. A stąd! Dobra, ja myślałem, że tutaj jest po prostu. A co to jest? Czemu ma taki duży młotek? A czemu zniknął?
<laughs> Lesy młotkiem!
Ej, zniknął!
Lesy młotkiem! <laughs>
To by nic nie dało! Ej, da się, da się go ten?
To dało się unik.
Da się go?
Właśnie te ataki... Ta, tak, go się da zabić, ale te ataki dało się unikać. Wiesz, że te ataki dało się unikać?
Unikać! Jak się używa tego noża?
No, ale ty chyba tego nie możesz chyba zrobić. Co?
Kogo? Jak się używa tego noża? Mogę tak kucnąć i mnie uderzy, czy nie?
Ale to jak on...
A, bo ja się uleczyć miałem. Zapomniałem, podszedłem tutaj.
Jezus, ale te noże, kiedy on, ktoś cię złapie, to wtedy możesz tego noża użyć.
A!
Nie mogę. Może mogę? Nie ta gra. Ej, chyba umarłem. Nie żyję. Nie.
A.
Jezus.
On Halloween, there be a kezyz who take his pin, his kezyz, kezyz, in, he kezyz, kezyz, that kezyz name is Big D.
Chyba umarłem. Stary, mi tak oddała kamera, że ja nie wiem, czy umieram, czy sram, czy szczam, czy sram. Jeden pies.
No właśnie nie. Bo penis nie możesz srać. A dzisiaj nie mam powtórki z rozgrywki, co nie?
Oni już tu są? Ej, no cicho mogą ją.
Jezus.
No.
Dzisiaj nie ma powtórki z rozgrywki.
Jak to?
Jest. Jest, nie jest.
Z czego, co?
Bo wiesz z czego?
Nie wiem.
Albo nie, bo ty masz halucynacje później.
Już nie mam, już nie mam.
Jakieś halucynacje.
Co, znowu chcesz do trzeciej siedzieć, ty jesteś chory jakiś.
No dobra, to nie, to nie.
Ała.
<laughs> Ciekawe, co ja będę robił.
Ej, to nie spał. Nie pozwolę ci znowu.
Nie.
Za dużo sobie pozwalasz. Może tak się kręci, on jest chory jakiś, nie?
Nie, nie, o pierwsze to ja będę z tobą grał, o drugiej? A, nie wiem.
Nie, no nie mogę dzisiaj. Co to jest resources?
A, no.
A, to jest chyba do craftowania.
A, no, to ja
Co? Ile tego jest?
Ale, ale to po prostu jest w inny sposób możesz stworzyć. Po prostu jest dużo tego.
Dobra, co ja robiłem? Bo nie pamiętam. No weź się ogarnij, człowieku! A, bo się nadal nie uleczyłem w sumie. Nie, tato! Ej, było tam coś napisane. No nie wiem co.
Było, napis, było napisane nie, tato.
Mój nóż. Co za debil. O! Ej, mam strzelbę! Zapomniałem. O, ale mam mocny ten odrzut. To ma sens.
Mariusz taki duży, że odbijam go kolanem. Czekaj, bo mi ogólnie wypadły słuchawki.
Mówiłem Nuggers.
Tak?
Mhm.
A mi się łapy kręcą. Ale że nuggetsy, że osoba... A nie, w sumie nugge... Nuggetsy to biali, ale...
Nuggers! Ale Nuggers!
K F C to... A!
Ale Nuggers to są naganiace! No to jest jakiś...
Jakie to przeładowałem? Takie realistyczne miało być przeładowywania.
Nie, bo jesteś potwierdzony.
A przeładowałem to jednym nabojem cały magazynek. Magazynek? Magazynek w strzelbie? To tak działa? Nie wiem, jak to się nazywa w strzelbie. Sranie banie. Z Wojanem.
Kro! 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 Kro!
Mhm.
Kro! You have sworn painting on my head!
Czemu on mi sam idzie? Ej, w normalnej grze on sam też idzie? Po drabinie?
W jakim sensie? No?
No bo on sa- Serio? Ale gówno.
Nie.
To się zdecyduj, Boże.
No?
A, okej, dzięki.
Nie.
Dupa.
Nie, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Ej, no mogę używać tego noża!
Nie wiem, jak jestem w wiarze, tak?
Jezus. Czemu tam mgła tak się ten...
No.
To ty, Mariusz.
O ja?
Co? To tam pukał.
No ja nie mam V R, to nie wiem jak ten grać.
Niestety. Czekam, aż będziesz miał.
Eee, no.
Ale nóż rzucił wysoko.
A w tym czasie będę robił Peppa, Peppa Pig.
Mariusz? Nie, proszę, weź. Później tam pójdę. Najpierw tutaj pójdę, bo to mi ciekawi bardziej. A tu? Tu nic chyba nie ma. No. Myliłem się jednak.
O Jezus.
Hmm. Chyba nie otworzę.
O, chłopaki, on jeszcze nie wie.
No.
Chłopaki.
O czym?
Kezyz, kezyz, kezyz.
O czym?
Oj, kezyz, kezyz, kezyz.
A o co chodzi?
On jeszcze nie wie. O Jezus, Jezus, Jezus. Oj.
Chłopaki, on nie jeszcze. Oj, Kezyz, Kezyz. Kezyz, oj, oj, oj.
To jest to, co ja będę stare deski robił, okna i ten? Chyba taki był moment, nie? Stary ba barkodawałem się w domu.
On jest, on jest niebie, on jest w niebie.
Ale mi się skręciło rękę.
O, o,
Szczerze przejdę tą grę chyba dwa razy. Raz na V R-ze, drugi raz nie na V R-ze.
Kok, kok.
Nie przesadzaj. To...
Kok, kok. Kok, kok.
Pistolet ma własny dźwięk, jak nim macham? Łe.
Kok.
A mam wielkiego...
Kok. Kok.
Na R trzy. A, bo teraz przejść nie mogę. Okej, to idę.
Kok. Kok. Ha, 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 ha.
Ciemno się zrobiło, czekaj. I mi nie, nie ten, światło nie widzi. Czekaj, bo na trójkąt chyba to mogę uniknąć. Mam pozamieniane przyciski. Weź w ogóle.
No, no,
Nie przejdę tutaj, nie? Chyba nie.
uh, I hate animals.
To ma sens. No weź tak, nie strzelaj. Roberto! Co za N-word? Hej babciu.
Jezus.
Hmm.
Nie chcę, żebyś był smutny, ale muszę ci coś powiedzieć.
Nie mów. A, a to są spoilery?
Muszę.
No to powiedz jak musisz.
Muszę.
No to powiedz jak musisz, no.
Jesteś drugim największym youtuberem na świecie, nie pierwszym.
Co? <laughs> Chciałbym, chciałbym. Kto to miałem mi klepie? Największym? Jezu! Wpadłem.
Ej, dobra, jak pobierzesz w końcu tego FIFA, to ci dam, nie wiem, pięć złotych.
Jezu! No właśnie, FIFA miałem pobrać.
No właśnie.
No! Co to są za dźwięki tam? A.
Mogę nożem. Weź, nie przesadzaj. Piu, piu. Ej, ej! Ej!
Ej, on mnie słucha, a jestem suchy. Co?
Achtung!
Weź wysysk krzaku, bo się za chwilę zesrasz. To nieprawda, chodź tutaj.
Czemu się to odpaliło?
Mój kezyz.
Mój nóż.
Nie jestem kezyz. Kim jestem bardzo ładny. Jesteś kezyz i jestem suchy.
Czemu tą siekierami rzuca? To mogę strzelić, nie?
Ej, do you hate the N-words? Na A?
A, a.
Ty co?
Chyba nie wstanie. Nie wstał. Tylko ty. A, zapomniałem, <laughs> znowu zapomniałem, że mam strzelbę.
Bratek nie używa dobrej broni.
I forgot.
Ja sobie nawet odkupiłem. O.
A wielka.
A, poczekaj, bo ja mi na bombę.
W sensie, że strzelba, nie? Hmm. Mario, już wystarczy.
<laughs> Gamy.
Wystarczy!
<laughs> O. Gamy. <laughs>
Co to jest?
Boję się, bo, bo Filip, bo Filip powiedział, że ma...
Ła! A mogę tak? Nie, bo to wybuchnie.
Bo Filip powiedział, że ma raka płuca i że już nigdy nie wróci.
Jak to nie?
To powiedział, że albo...
Ej, nie skradaj się tak!
Albo...
No nie! Co za debil. Nawet nie trafił.
Oho.
Skąd on wyciąga tę siekierę?
Lupy. I to tak dosłownie.
A, bo już mi się całe zepsuło.
I bo mój tata pracuje w policji, co nie?
No. A ja strzelam do ludzi.
I, i, Filip, i powiedział, że, że jego koszul, koszul, koszulka śmierdzi.
Ej, chodź. Weź. A wejdź w to. Co debil. <laughs> Ej, realistycznie nogę mu wywaliło.
Co? Co mi zrobiłeś? No, no, rękę może wywalić.
Jak mu nogę ten?
Znowu zapomniałem, że mam strzelbę. Bo nie strzeliło. Ło. Się uleczę, bo znowu zdechnę. Nie, nie wstawaj.
Kurde, żeby zginąć w rezydencie.
Śmieszycie to? Może ja mam jakieś ułatwione te...
Nie, to jest...
Nie no, muszę to sprawdzić, bo jak...
To.
Ułatwione przeładowywania broni jakieś. A ja nie jestem posiedzony. No weź! Nie rób mi tak.
Skibidi, skibidi. Takie same było.
Co tam buchło?
Ej, ry, skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Eee, skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Um, Brotings is the skibidi toilet. Uh, skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Hey, I'm a skibidi toilet. Hey, and you are not because you are fucking gay.
Ej, dziura.
Mm-hmm. You're fucking gay. Mm-hmm. Gay, gay.
Czemu wszyscy tutaj rzucają czymś?
That's
Jak trzymam jedną rękę, to jest realistyczne.
Ale śmieszny jesteś. On Halloween, there be a N-word who take his pet. He's very big and he's like in the fucking ass. The N-word name is very good man. A co myślę, że co powiem? Nie. Nie, nie, nie. Nie chcę zginąć. Odejdź.
G G. Rośliny.
Nie, wiesz co? Wiesz co? Nie, za chwilę powiem takiego mocnego N-worda, że się zesrasz.
Okej. To nie mów.
Nie, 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 teraz mówię po ten, po psiemu. Łaf, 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 łaf.
Powiedziałeś N-worda po psiemu?
Mhm.
Mogę mu złamać ka... On wie. A niech to. To weź.
She knows.
Co to jest?
<laughs> She knows.
Ej, żartowałem, ja myślałem, że to mogę coś podnieść, a on to otwiera.
She knows.
A widzę, że on, on, on poczeka, on poczeka. O, dzięki, stary. Sorry.
Okay, you're a fucking N-word without family. You understand? But sir, I am a fucking...
Boże, jaki jestem mądry.
Ej, ale jestem głupi. Okej, co jest zagrać w super grę?
Ja nie mogę w to strzelić. To jest coś ważne dla fabuły. Nie no, w sumie. To jest moje, mój cel misji. A to jest ten! To jest w sumie cel misji.
Luis!
A Louis się nazywa.
Poczekaj, ale jak cel misji ty gadasz? To jesteś jakiś inny?
Znaczy no, fabularnie muszę to zrobić, nie? No to nie mogę go zestrzelić, nie?
No bo on jest taki ten, e, hiszpański, Spanish. Jak to tam było?
Ej, zapomniałem o nim.
Nie wiem. Ja go kocham.
Ja go nie znam.
Właśnie mi pomaga.
O nie! Już sobie przypominam, co to jest.
Czekaj, co ja powiedziałem, że on mi...
Przecież on przez połowę gry to miał chyba. Chyba.
Eee.
A.
Ale on cię nie będzie gonił jak na
Jej, przeszedłem grę! O, się przybrałem! Która godzina? No nie wiem. Chapter Resource.
Właśnie... Właśnie teraz mi Luis pomaga, co za Sigma.
No to w dupie. Czy nie, nie twoje, nie? A ile jest chapterów?
E, czternaście? siedem?
Co to jest te...
Nie,
A.
a może to było dwadzieścia... Nie.
W sumie jak jest nowy, nowy chapter, to ja bym nowy odcinek zrobił. Dobra, siema!